Wyniki sondażu firmy badawczej Active Group z Ukrainy jeżą włos na głowie. Zdecydowana większość Rosjan, prawie osiemdziesiąt siedem procent badanych, popiera trwającą inwazję na Ukrainę i aprobuje pomysł inwazji militarnej na kolejny kraj. siedemdziesiąt pięć i pół procent badanych wskazuje, że powinna to być Polska, a czterdzieści jeden procent kraje bałtyckie. Potencjalna napaść na kolejne kraje miałaby być logiczną kontynuacją tak zwanej wojskowej operacji specjalnej Federacji Rosyjskiej, czyli agresji na Ukrainę.
Я за Путина.
Киев. Я хочу вам показать несколько.
Я за Путина.
Я поняла.
Даже не буду смотреть фотографии.
Ну вот, вот это вот э, русскоязычные города, Харьков, Киев.
Ничего этому не... Я за Путина.
Нет, ну расскажите о своей позиции.
Я за Путина. Я за Путина, я во всем за него.
Да, Киев никто не бомбит, я этому не верю.
Боролись, боролись и получили, что надо.
Ну вот на Украине там сколько русских живет? Там, мне кажется, много их живет русских-то. Ну ведь их, по-моему, никто не убивает там.
Ну, раз наша территория, соответственно, они должны войти туда. Ну, в смысле, они наши, но раз признанная республика, соответственно, они попросили помощи. Ну, иначе по-другому как помогать, если их собираются бомбить?
Вообще, я считаю, что Путин, наверное, умный человек и знает, что делает, поэтому у меня нету какого-то негатива к этому. Значит, так надо.
А что еще остается делать, если они ведут себя так по-наглому? Так что правильно он сделал. Ввел в Донецк, да, защитить народ. Эвакуируют же оттуда и должны навести порядок.
Zasiadają ludzie przed telewizorami, zaczyna się jak zwykle informacja o, uwaga, nie wojnie, tylko tak zwanej operacji specjalnej albo misji pokojowej, o tym, że wszystko przebiega w porządku i niedługo się skończy, o tym, że Rosja na nikogo nie napadała, tylko, tylko pomaga bronić Ukraińców przed faszystowskim rządem. Albo na przykład też słyszą w wiadomościach taką informację, że Rosja musiała napaść, napaść, o Jezu, co ja mówię, takie słowo w ogóle nie pada w programie Wriemia, że Rosja musiała pomóc braciom Ukraińcom, dlatego że gdyby tego nie zrobiła, to NATO zaatakowałoby Rosję pierwszą.
Stałym celem rosyjskich działań informacyjnych jest Polska.
Польша. Надо раз навсегда во всех учебниках истории написать. Польша – организатор Второй мировой войны и главный виновник.
Понимаешь, в этом плане Польша того времени и вся Восточная Европа того времени – это государство, проникнутые нацистской идеологией в худшем виде.
И я хочу напомнить, что советский огромный оборонный военный блок назывался Варшавским договором. Какое великое уважение к Польше. Она этого не оценила, поэтому сейчас пойдет под откос.
Мы вам хотели помочь стать там все независимой Польшей, а вы снова лежите под американским хозяином.
Zaledwie trzynaście procent Rosjan ma negatywny stosunek do inwazji wojskowej w innych krajach. Ponadto, jak wynika z sondażu, siedemdziesiąt pięć procent respondentów w różnym stopniu toleruje użycie przez swój rząd broni jądrowej.
Oczywiście są protesty wobec, przeciwko um, wojnie, ale to jest naprawdę, to są śladowe ilości. Ja się wcale tym ludziom nie dziwię, dlatego że im za to grozi. W tej chwili Duma Państwowa ma zmienić ustawodawstwo i za rozprzestrzenianie fake newsów, a fake newsem jest mówienie, że na Ukrainie trwa wojna, grozi do piętnastu lat więzienia.
Badanie przeprowadzono w połowie marca metodą wywiadów telefonicznych z wykorzystaniem komputera za pomocą komunikatora Viber. Ankieterzy nie podawali, że dzwonią z Ukrainy i używali do rozmów numerów tymczasowych. Przy redagowaniu pytań zastosowano język obowiązujący w Rosji. Na przykład zamiast słów inwazja i wojna w ankiecie użyto sformułowania operacja specjalna, a ukraińskie siły bezpieczeństwa nazwano nazistami. Przeprowadzono wywiady z tysiąc pięćset pięćdziesięcioma siedmioma respondentami.